Co się działo na ziemiach dzisiejszej Polski w pradziejach i w początkach polskiej państwowości? Czy przed państwem pierwszych Piastów królowali Lechici? W co wierzył Mieszko Pierwszy, zanim przyjął chrzest? Dlaczego Bolesław Chrobry koronował się dopiero w tysiąc dwudziestym piątym roku? Naukowcy o pradziejach i początkach Polski.
Poszukiwania prowadziłem w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku. Takie właśnie penetracje przed badaniami powierzchniowymi na rowerze huraganie i wjechałem właśnie tak przypadkowo troszkę może na takie poldery depresyjne, gdzie było poniżej poziomu morza, tereny w tej chwili położone poniżej poziomu morza. Akurat była taka wiosna wczesna, po deszczu oziminy, no i na tych polach zaczął błyszczeć bursztyn i to w bryłkach całe masy tego bursztynu, na, na ponad sześciu hektarach. Wszedłem na to pole, patrzę, kości, ceramika, pionek bursztynowy skandynawski, więc od razu było wiadomo, że to nie jest zwykła osada Prusów, tylko to musi być to poszukiwane właśnie Truso. Jeżeli chodzi o historię po-, poszukiwań Truso, to po raz pierwszy zainteresowano się tym pod koniec szesnastego wieku, kiedy to taki właśnie wielki, wielki geograf angielski Richard Hakluyt napisał wielotomowe dzieło Historia odkryć i żeglugi Anglików. I w pierwszym tomie, bodajże w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym piątym roku wydanym, otwiera ten tom relacja Wulfstana. I właśnie ten Hakluyt pisze, że Wulfstan dopłynął do Truso i dodaje w tym języku jeszcze trochę takim staroangielskim which is about Danzig, który leży obok Gdańska. To była pierwsza próba lokalizacji Truso. Oczywiście później w dziewiętnastym wieku, w początku dwudziestego wieku rozwinęła się wielka dyskusja na temat, gdzie to Truso było. Jakby ponownie to źródło analizowano, wskazywano masę miejsc, ale generalnie gdzieś okolice Elbląga bądź jeziora Drużno. Natomiast odkrycia archeologów niemieckich przed drugą wojną światową na terenie Elbląga spowodowały, że zaczęto wskazywać jednogłośnie na Elbląg. Co to były za odkrycia? Było to cmentarzysko, bardzo ciekawe cmentarzysko, prusko-skandynawskie, na którym były pruskie groby męskie i trzydzieści pięć grobów Skandynawek.
wyposażonych w typowe ozdoby skandynawskie, fibule miseczkowate, równoramienne, no cały zestaw, były to groby ciałopalne. No i nie będę tu dywagował na temat znaczenia tych grobów Skandynawek w środowisku pruskim, to jest jakby odrębny temat, ale odkrycie właśnie tych grobów skandynawskich spowodowało to, że zaczęto wskazywać na Elbląg jako na miejsce istnienia Truso. I jak gdyby cała uwaga archeologiczna skupiła się na Elblągiem. Jak wiadomo, ja poszedłem bardzo tak dokładnie za relacją Wulfstana. Wulfstan pisał wyraźnie, że wpłynął na Zalew Estyjski, czyli na Zalew Wiślany, który jest około piętnaście mil szeroki, że do Zalewu Estyjskiego wpada od południa rzeka Wisła, a od wschodu rzeka Ilfing, czyli Elbląg, z tego jeziora, nad którego brzegiem stoi Truso. Czyli mamy tutaj dwie, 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 trzy nazwy Wisły oczywiście. Mamy nazwę zalewu y, y, rzeki y, Elbląg, rzeki Ilfing, czyli Elbląg, która zachowała się w nazwie rzeki Elbląg i y, nazwie miasta Elbląg, i y, nazwę Truso, która zachowała się w nazwie jeziora Druso, Truso. Y, Także no, można było od początku przypuszczać, musi to być nad jeziorem y, Drużno, czy Drużno, jak to woli. Y, Nie mogło to być, nie mogły to być e, zachodnie brzegi jeziora, ponieważ tam są depresje, jest płasko. Jezioro było bardzo rozległe i niezdatne do połączeń z otwartym morzem. Musiał to być brzeg wschodni. I na tym brzegu wschodnim właśnie poszukiwania prowadziłem w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku. Takie właśnie penetracje przed badaniami powierzchniowymi na rowerze huraganie. I wjechałem właśnie tak przypadkowo troszkę może na takie poldery depresyjne, gdzie było poniżej poziomu morza, tereny w tej chwili położone poniżej poziomu morza. Akurat była taka wiosna wczesna, po deszczu oziminy, no i na tych polach zaczął błyszczeć bursztyn i to w bryłkach całe masy tego bursztynu, na, na ponad sześciu hektarach. Wszedłem na to pole, patrzę, kości, ceramika, pionek bursztynowy skandynawski, więc od razu było wiadomo, że to nie jest zwykła osada Prusów, tylko to musi być to poszukiwane właśnie Truso. Potem się dowiedziałem, że od, kil-, od już prawie piętnastu lat Elblążanie wyprawiali się właśnie na te pola i zbierali bursztyn. Wręcz powstała no, taka Legenda, że pod w Janowie, pod Elblągiem są wielkie złoża bursztynu, więc można sobie wyobrazić, ile tego bursztynu, ile zabytków zostało zebranych z tego pola, z tych pól właśnie. I cały problem polega na tym, że Truso by, było właśnie położone na tych terenach depresyjnych. Wcześniej tam były łąki, przed wojną były łąki, w dziewiętnastym wieku były łąki. Dopiero w latach siedemdziesiątych zostały te, te, te tereny zaorane i okazuje się, że, orka, że, że warstwy kulturowe są dosłownie dziesięć centymetrów pod darnią. Zostały w, w większości, w, w całości prawie zniszczone w niektórych miejscach, także te zabytki znajdują się już w przemieszanej warstwie. W niektórych obszarach zachowało się do dwudziestu do trzydziestu centymetrów nawarstwień kulturowych, które dodatkowo uległy jeszcze kompresji, to znaczy w trakcie melioracji, która była przeprowadzona tam w latach dwudziestych dwudziestego wieku, wykonano całą sieć rowów, czyli całą osadę Truso pocięto całą siecią rowów melioracyjnych, przy okazji odkrywając zabytki archeologiczne, takie jak topory, zgłaszając je do Gdańska. Nawet Hugo Conwentz przyjechał oglądać te zabytki, ale nikt nie skojarzył ich z Truso, co jest zupełnie dla mnie dziwne. W każdym razie woda, która została odprowadzona z tych terenów, spowodowała to, że nawarstwienia kulturowe uległy kompresji, kompletnie zostały zniszczone, destrukcji uległy wszelkie elementy materialne typu drewno, materiał. Dodatkowo jeszcze torfy, na których te warstwy kulturowe i piachy były, również uległy kompresji, czyli cały teren obniżył się prawie o metr. Dlatego <laughs> powstały depresje. Także to jest dosyć ciekawa sprawa związana z, z poszukiwaniem tej osady i można powiedzieć, że gdyby nie taka ciekawość, co tam za tym rowem jest jeszcze i tak dalej, chociaż to depresja, no to być może dalej by <laughs> była ta osada nieodkryta. Badania wykopaliskowe, jakie prowadzone były w Truso, wykazały, że była to bardzo znacząca, bardzo znaczący port handlowy obsługujący rejon ujścia Wisły. I w okresie wikińskim, czyli od końca ósmego do początków jedenastego wieku, dorównywał rangą takim ośrodkom portowym i rzemieślniczo-handlowym jak duńskie Hedeby czy szwedzka Birka, leżąca na wyspie Björkö pod Sztokholmem.
Poza tym Truso, obsługując rejon ujścia Wisły, niewątpliwie nawiązało kontakty z państwem wczesnych Piastów. Ja bym widział takie kontakty przede wszystkim w systemie handlowym, który udało nam się zidentyfikować w Truso. Jest to system oparty na odważnikach, znormalizowanych odważnikach kubooktaedrycznych, czy takich wielościennych odważnikach i kulistych z płaszczyznami, popularnie się mówi na to beczułkowate odważniki. One były bardzo dobrze zabezpieczone, miały żelazne rdzenie, brązowe powłoki, czyli nie można ich było podrobić. I wyrób takiego odważnika wymagał olbrzymiej, olbrzymiej wiedzy, doświadczenia i pracy. Natomiast wybicie monety srebrnej, która była jeszcze jednym elementem tego systemu handlowego, no to po prostu było uderzenie w puncę i już mamy monetę. Natomiast odważnika nie można było podrobić. Dlatego też monety służyły do uwiarygadniania wielkości transakcji, a płacono odważnikami. I ten sam system za, dla kraju Mieszka zanotował Ibrahim ibn Jakub, który właśnie zanotował, że pobierane przez Mieszka podatki stanowią ciężarki wagowe. I jeszcze dodał, i każdemu przypada odpowiednia ilość z nich, czyli po prostu z tych odważników. To jest ten system, który był w Truso. Czyli mamy tu już pewne związki mówiące o tym, że państwo wczesnych Piastów korzystało z pewnych zdobyczy tej nadbałtyckiej strefy gospodarczej, którą stworzyli wikingowie. Drugim jakby takim, taką przesłanką, która wskazuje na kontakty państwa wczesnych Piastów z Truso, no, siłą rzeczy narzuca się Wisła. Rzeka, która była głównym szlakiem komunikacyjnym, zresztą rzeki we wczesnym średniowieczu były no, głównymi tymi arteriami komunikacyjnymi i wikingowie doskonale się do tego jak gdyby przygotowali, konstruując tak fantastyczne łodzie, które miały zanurzenie, niewielkie zanurzenie, powiedzmy do pół metra, mimo tego, że te łodzie były wyładowane kilkoma tonami towarów, także to, to jest fantastyczna rzecz. Można było głęboko w ląd tymi rzekami wpływać i prawdopodobnie którąś z takich wypraw dotarł do Truso wysłannik z państwa gnieźnieńskiego, przywożąc w podarunku dla władcy Truso wspaniale wykonane noże, bo takie właśnie oprawki charakterystyczne dla właśnie tego rejonu centralnej Polski zostały znalezione w Truso. Takich oprawek Rogowych noży nie ma na wybrzeżu Morza Bałtyckiego. To jest jakby druga jakby przesłanka wskazująca na to, że jakieś próby kontaktów czy wykorzystywania swoich zdobyczy yy, kulturowych, cywilizacyjnych były z obu stron podejmowane. To było rzeczywiście yy, dużą, yy, można powiedzieć dużą osadą, to nawet nie pasuje. My nazywamy to wczesnym miastem, bo było zabudowane regularnie. Było też portem, co warto stwierdzić. Portem, który był czynny również zimą. Stwierdziliśmy to na podstawie właśnie znalezisk archeologicznych. Bardzo, no masa raków do chodzenia po lodzie, które były przywiązywane zarówno do butów, jak i wbijane w kopyta końskie, czyli ciągnięto po lodzie duże towary, skrzynie do niezamarzniętego akwenu, otwartego akwenu wodnego, czyli no, no, ten handel odbywał się nie tylko sezonowo, jak się do niedawna przyjmowało, ale również no, zimą, na okrągło. W Truso również stwierdziliśmy handel niewolnikami, odkryliśmy kajdany żelazne do właśnie skuwania niewolników, a więc te wszystkie elementy, które mamy w Truso, również występ-, występują w państwie wczesnych Piastów. Ten system handlowy, o którym mówiłem, jest bardzo ciekawy, bo jak wykazały badania, w ciągu bardzo krótkiego czasu, w ciągu piętnastu lat, to jest dziesięciolecia gdzieś osiemset siedemdziesiąt pięć osiemset dziewięćdziesiąt w tym czasie, został wprowadzony ten sam system handlowy na olbrzymich obszarach Europy, od Anglii aż po północną Ruś. I teraz się można zastanowić, jaki władca wtedy był tak potężny, że potrafił narzucić ten system handlowy na tak olbrzymim obszarze. Okazuje się, że to nie, by, nie był władca, to nie był ukaz królewski. To był po prostu wynalazek handlarzy wikińskich, tych mobilnych na tych łodziach, które mogły wpływać głęboko w ląd, a jednocześnie były szybkie, elastyczne do podróży po wodach Morza Bałtyckiego. I to spowodowało właśnie, że ten system się ujednolicił i na tak szerokim obszarze był wykorzystywany. Jak już wcześniej mówiłem, te, co się składało na, na, ten, na te elementy handlu. Mówimy o odważnikach kuboktaedrycznych kulistych z płaszczyznami, które funkcjonowały w zestawach. To były znormalizowane zestawy. Każdy zestaw był inny.
Nie było wówczas jeszcze kalibrowanych odważników, trzeba to pamiętać. Do tego były monety arabskie i wagi szalkowe, bardzo precyzyjne wa- wagi szalkowe, również wzorowane na wagach arabskich. I wymiana, czy też handel polegał na tym, że dwóch handlarzy spotykało się, każdy miał swoją wagę, każdy miał swój zestaw odważników. Ustalano cenę w srebrze za jakiś towar, na przykład za świnkę. Ile płacimy? No powiedzmy półtora dirhema. Czyli kładziono jeden cały, połówkę dirhema na szalkę i równoważono go odważnikiem. Drugi handlarz sprawdzał to swoim odważnikiem na swojej wadze, czy to się zgadza, i płacił odważnikiem. Czyli te dirhemy służyły tylko do uwiarygadniania wartości danej transakcji, a zapłata y, następowała właśnie odważnikami. Proszę sobie wyobrazić, że w Truso do, dotychczas odkryliśmy ponad tysiąc monet i ponad tysiąc odważników. Prawie to jest równoznaczne. Najmniejszy odważnik kubooktaedryczny waży poniżej zero przecinek dwadzieścia pięć setnych grama. Tyle samo, ile najmniejszy ścinek monety srebrnej. Czyli można przypuszczać, że ktoś kupował, nie wiem, jajko i płacił właśnie takim odważnikiem. Trzeba też powiedzieć, że te odważniki w Truso są rozsiane wszędzie w strefie portowej. Tam, gdzie prowadzono realną wymianę. One były gubione, to są zguby przede wszystkim. Tak samo monety. W większości, mówiłem tu o tych ponad tysiąca monetach, a to w większości to były kawałki monet. Jedna druga, jedna trzecia, jedna czwarta, jedna ósma, najwięcej jedna, jedna dziesiąta tych monet. Także to jest rzecz zupełnie niebywała. O tym systemie handlowym Ibn Fadlan, również taki arabski kronikarz, informuje nas, mówiąc, że u Chazarów na bazarze można kupić kostki, bączki i dirhemy. Kostki to są te odważniki kubooktaedryczne, bączki to te kuliste z płaszczyznami, no i dirhemy to jest w tym samym zestawie funkcjonuje. Na północnej Rusi jest bardzo dużo tego typu znalezisk i należy przypuszczać, że ten system jak gdyby dotarł tutaj z kalifatu arabskiego. W, w tym samym czasie, kiedy funkcjonowało tu Truso i wymieniano się właśnie tymi odważnikami, w Bagdadzie, gdy przychodził handlarz na rynek, to zostawiał swoje złote i srebrne monety w kantorze u bankiera. Bankier mu wypisywał czeki papierowe i płacił czekami, ponieważ tutaj wikingowie ani papieru, ani pisma, ani w ogóle tego nie znali, zastąpili te papierowe czeki właśnie takimi odważnikami kubooktaedrycznymi kulisty, i kulistymi z płaszczyznami. System, który odkrył niemiecki archeolog Heiko Steuer. To nie jest jakby mój wymysł. Ja tylko zidentyfikowałem ten, ten, ten system w Truso. Także, także proszę sobie wyobrazić, że cała masa naukowców od dziewiętnastego, w dwudziestym i dwudziestym pierwszym wieku jeszcze próbowała znaleźć jakiś system wagowy wśród tych odważników, a mamy już ich, można powiedzieć, setki tysięcy znalezionych. Nawet robiono specjalne skanowanie trzy D i odtwarzano wagę tych roze-, bo te, które miały żelazne rdzenie, zostały rozerwane korozją. W Szwecji były robione takie badania. Ja nawet dałem tam dwadzieścia tych odważników kulistych z płaszczyznami do opracowania. Że nikt nie mógł, zawsze były różnice, nie było żadnej stałej, nie było wówczas odważników kalibrowanych i koniec. To jest rzecz pewna i, i te wszystkie obliczenia, że był taki system, czy był taki, po prostu biorą w łeb przy tym prostym założeniu. Były znormalizowane zestawy od najmniejszego do największego, kuboktaedrycznych odważników i kulistych z płaszczyznami, i każdy zestaw się różnił i trzeba było podwójnie ważyć. I proste, i jasne, i wszyscy byli zadowoleni, i kupujący, i sprzedający. I dlatego też trudno nam nawet odtworzyć taki znormalizowany zestaw, bo te odważniki się mieszały. Je-, z jednego przechodził do drugiego, prawda? I to jest rzecz, teraz nad tym się pracuje, żeby spróbować odtworzyć zestaw taki znormalizowany pierwotnie, jak on wyglądał. Poza tym dużo powstało też prac na temat, kto, ty, kto mógł produkować te odważniki. Prawdopodobnie przypisuje się, że to musiała być jakaś jednostka nadrzędna, czyli mógł być jakiś mały król, który był władny produkować, taki, wydać, żeby, żeby takie odważniki produkowano, żeby one trzymały pewien standard, prawda, i tak dalej. My jesteśmy dopiero troszeczkę uchyliliśmy tajemnic tego okresu wikińskiego. Ten okres wikiński, czyli koniec ósmego, a może nawet koniec siódmego do, do początku jedenastego wieku jest niezmiernie ważny dla zrozumienia tego, co się stało właśnie w tym średniowieczu. To jest rzecz po, po, po prostu kardynalna dla tych badań. Do tej pory niedoceniana, źle interpretowana. W tym momencie no, trzeba od tego Truso wyjść i, i, i zacząć na nowo jakby pisać tą historię, yy, przynajmniej nadbałtyckiej yy, Europy na nowo. To jest bardzo, są bardzo istotne, istotne odkrycia i badania. Co odkryliśmy bardzo dużo elementów mieczy. I, i są to ciekawe miecze, no są głowice mieczy, są to górne jelce, dolne jelce mieczy.
Są to półprodukty głowni. Odkryliśmy dwie sztaby długie, znalezione, wypadły prawdopodobnie z łodzi do, do wody, już się nikt nie podniósł. Dopiero wykrywacz nam pokazał metalu, że coś tam się dzieje. Założyliśmy mały wykopik. Doszliśmy z, do tych dwóch sztabek, które leżały na dnie dawnego tej zatoki właśnie przy Truso. No i naprawdę bardzo ciężkie, bardzo w dobrym stanie, także nie wiem, coś mnie podkusiło i tak uderzyłem jedno o drugo i zadzwoniły jak dzwon. Po przebywaniu tysiąc lat w ziemi. Tak znakomita stal, żelazo. W każdym razie każda z nich ważyła tyle, ile głownia miecza, czyli były to półprodukty mieczy. Co z tego wynika? W Truso produkowano i składano miecze, a kto mógł zajmować się takim rzemiosłem? No, było, było wiadomo, było to embargo na, na tego typu broń. Mógł tego dokonać tylko jakiś mały król, który był, miał jakąś dużą władzę tutaj. I nie dość, stwierdziliśmy, że wszystkie miecze, które były znalezione wokół Truso, mają te same elementy technologiczne. Czy to są miecze dwusieczne, czy jednosieczne, bo kilka takich też znaleziono, one wszystkie mają te same elementy jakby wytwarza, wytwarzania, powtarzają one się, czyli wszystkie te miecze mogły być wyprodukowane właśnie w Truso. To jest też świadczy o randze osady i o tym, że miecze również obok niewolników to był dru- na drugim miejscu towar handlowy. To były właśnie miecze, a na trzecim był bursztyn. Bursztyn, który słynął, no po prostu tutaj te tereny słyną właśnie z bursztynu, szlak bursztynowy wcześniej w okresie wpływów rzymskich, a ten bursztyn tutaj cały czas występuje w złożach i był wykorzystywany przez wikingów. No jeszcze mówi się o skórach, prawda, i tak dalej, ale, ale tutaj akurat wydaje mi się, że to głównie był bursztyn, miecze i niewolnicy.